Witam serdecznie. Dzisiaj z nami pan Hadrian Radziejewski, przedstawiciel Federacji N A C na Polskę, organizator dzisiejszych e, zawodów. Czym jest w ogóle N A C na świecie? Co może pan o tej organizacji powiedzieć? Jakie, jak mocno ta organizacja stoi na świecie?
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Czy, czy, czym jest organizacja N A C na świecie? No, jest alternatywą dla wszystkich innych organizacji, dla, nie ogranicza, nie ogranicza zawodników pod żadnym względem. Krótkie, proste zasady i reguły gry. Myślę, że, że prostota, prostota zasad, przepisów N A C stawia federację naprawdę na, na, na wysokim, na wysoki poziom w, w sportach sylwetkowych. Myślę, myślę, że z dużą, z dużą, z dużą przyszłością.
Co skłoniło pana do wprowadzenia organizacji na teren Polski, pokazania polskim zawodnikom, że jest jakaś alternatywa?
Przede wszystkim no, jest, na, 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 składa się dużo czynników. Na, na, przede wszystkim moje dwudziestopięcioletnie zamieszkiwanie w Niemczech. Jestem sportowcem od małego dziecka. Co prawda nigdy w życiu nie byłem kulturystą, wywodzę się z, z sportów siłowych, byłem y, zawodnikiem podnoszenia ciężarów. No i znałem po prostu tych ludzi, poznałem tych ludzi, poznałem środowisko. No i uważałem, że, że luka w, w Polsce y, jest, jest miejsce na, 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 na tą federację, bo uważałem zasady tej federacji za bardzo, bardzo fajne.
Czyli wynikało to bardziej z potrzeby serca i stworzenia pewnej alternatywy zawodnikom, którzy nie mieli szans odnaleźć się w realiach e, aktualnych w Polsce w sporcie.
Środowisko sportowe, środowisko kulturystyczne znam, jak mówię, od, od wielu lat, choć sam nigdy nie byłem, nie byłem czynnym zawodnikiem. No i ja te problemy po powrocie z Niemiec do, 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 do kraju, znałem problemy polskiej kulturystyki, bo znałem zawodników. Namawiali mnie wszyscy, po, po, od zawodników poczynając do y, władz Federacji Międzynarodowej. No i po sześciu latach namów stało się.
Bo, bo przypominam, trwa to już, namawiają mnie, żebym to yy, zrobił sześć lat. W tym roku się zdecydowałem, no i tak rozpoczęliśmy, mamy, drugie, mamy dzisiaj drugie zawody. Ja firmę Olimp znam naprawdę już bardzo, bardzo długo. I, i ja uważam firmę Olimp za fenomen, fenomen na rynku niemieckim, gdzie znamy stosunek Niemców do firm polskich, a znam, znam jej, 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 że tak powiem, miejsce na tym rynku. Jest to bardzo wysoka, wysoka półka, doceniona firma i to polska firma, nikt tego nie ukrywa, dlatego, dlatego lubię, lubię, yy, lubię, lubię robić rzeczy z ludźmi dużymi. No. Także myślę, że, że tutaj firma Olimp, yy, jeżeli, jeśli zostanie u nas, na pewno, na pewno też nie będzie żałować, bo, bo zawodników mamy, będziemy mieli coraz więcej. Dzisiaj mamy znowu następną nową grupę, przynajmniej dwudziestu pięciu nowych zawodników, czyli praktycznie zamykają sobie furtkę yy, w innych, w innych, w innych organizacjach, nie z, nie z mojej, nie z mojej winy. Także już dysponujemy po pół roku działalności grupą ludzi około, około sześćdziesięciu zawodników.
Czyli praktycznie dwukrotne zwiększenie, biorąc pod uwagę rok poprzedni.
Bo, bo jeśli, no, wie, wiecie Państwo że doskonale, że zawodnik startujący w maju, yy, nie wszystkich stać po prostu na to, żeby, żeby na, dotrzymać formę yy, do jesieni. Jest to związane z, z ogromnymi kosztami, także, także nie wszyscy, pięciu zawodników wystartowało tylko z, z, z Mistrzostw Polski na, yy, dzisiaj na Pucharze. Także jest, jest, są nowi, jest, mamy siedmiu juniorów. To o czymś to świadczy.
Czyli możemy mieć nadzieję, że za rok również zajmie się pan organizacją zawodów co najmniej na tym poziomie i możemy liczyć co najmniej na ten poziom e, organizacji e, tej rangi mistrzostw jak e, teraz.
No już mogę powiedzieć coś więcej, na, na, mogę podać, podać praktycznie rzecz biorąc yy, termin, będą, będzie to połowa maja, będą, będzie to yy, świecie i Mistrzostwa Polski odbędą się na sto procent.
W takim razie gratuluję odwagi, dziękuję za organizację mistrzostw w imieniu swoim, sponsora, ale i wszystkich widzów, bo sądząc po tym, ile ludzi dzisiaj dopisało, za rok będzie pan musiał znaleźć znacznie większą halę.
Dziękuję bardzo. Przede wszystkim dziękuję również firmie Olimp za, za umożliwienie i pomoc mi w tej organizacji, bo nie ukrywam, jak wiadomo, yy, środki finansowe są niestety w tej dyscyplinie bardzo ważne. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Jest z nami dzisiaj Piotr Głuchowski, ikona polskiej kulturystyki, dzisiaj w roli sędziego głównego na zawodach Federacji N A C. Piotrze, powiedz, jak oceniasz organizację dzisiejszych zawodów?
Organizacja stoi jak na najwyższym poziomie. Zawody przebiegają sprawnie bardzo, nie ma żadnych potknięć.
Także nic dodać, nic ująć.
E, jaki poziom reprezentują zawodnicy? Kto się szczególnie zaskoczył? Czy jest to poziom, do którego zwykle nie byłeś przyzwyczajony w tym negatywnym słowa znaczeniu, czy jednak rzeczywiście przyjeżdżają bardzo dobrzy zawodnicy pod kątem przygotowania na te zawody?
Ym, z- Zawody te z, z jednych na drugie są coraz lepsze. Yy, Są dużo lepsze niż Mistrzostwa Polski pod względem poziomu, jest bardziej wyrównany poziom, jednak jeszcze ten poziom jest tak no, dosyć zróżnicowany. Są e, gwiazdy i są e, zawodnicy, którzy debiutują również. Z tego powodu e, po- podjęliśmy decyzję również, że na zawodach na Mistrzostwa Polski N A C i na Pucharze Polski N A C będą rozgrywane również e, e, kategorie dla debiutantów.
E, powiedz mi, czy jako były zawodnik, aktualnie startujący zawodnik, e, uważasz, że lepiej jest, jeśli sędzia ma takie doświadczenie, czyli teraz siada po drugiej stronie sceny i zaczyna sędziować, ocenia swoich e, kolegów, e, współzawodników, czy jednak sędzia nigdy nie powinien być zawodnikiem i zawsze uczy się tylko zawodu sędziowskiego? Czy jesteś przez to bogatszy w doświadczenie?
Z doświadczenia wynika, że yy, sędziowie, którzy byli zawodnikami, są dużo lepszymi sędziami. Ze względu na to, że mają spojrzenie prawdziwe na, na tych kulturystów, na zawodników yy, oraz znają wszystkie ich takie yy, myki, można to powiedzieć, yy, których używają, więc tych yy, sędziów nie da się oszukać. Te federacje są troszeczkę różne, mimo że w tej federacji, w tej federacji startują, startują tacy sami zawodnicy, tam są kategorie wagowe, tu są kategorie yy, wzrostowe, które są no, takie bardziej łagodne e, dla zawodników, ze względu na to, że zawodnik tutaj musi przygotować formę, e, kategorię swoją już ma e, przypisaną od początku samego do samego końca, prawie zawsze ta sama.
Bazując na twoim ogromnym doświadczeniu, jeśli miałbyś teraz wybierać, byłbyś początkującym zawodnikiem, miał do wyboru te dwie federacje, którą, którą drogą byś, byś poszedł?
Jakbym był niedoświadczonym, to nie wiem. Jak jestem, w tym momencie, kiedy jestem doświadczonym, wiem, że ta federacja jest dużo zdrowsza. Przede wszystkim, że nie ma tego głupiego zbijania wagi, kombinowania, czy pójść w tej kategorii, czy w tej kategorii. Zawsze wiadomo, że trzeba przygotować odpowiednią formę i bez względu na to, w jakiej się formie jest, jaka jest konkurencja w danej kategorii, w tej samej kategorii trzeba zawsze wychodzić.
Jak się czujesz jako sędzia teraz? Jako zawodnik?
Znaczy ja sędzią już jestem od kilkunastu lat, yy, <laughs> czuję się tak samo cały czas.
W roli głównego sędziego, przepraszam.
No i jest to pewnego rodzaju zaszczyt.
Eee, powiedz mi jeszcze, czy wsparcie zawodów ze strony jednej z, najwię- jednej z największych firm e, produkujących suplementy na rynek polski, europejski, światowy może być pewnego rodzaju wabikiem dla zawodników chcących, wybierających między dwoma e, federacjami?
Zwłaszcza w tej sytuacji yy, jest dużym wabikiem, ze względu na to, że jeszcze do niedawna niektórzy sądzili, że federacja N A C może się nie utrzymać, że I F B B ma tylko, tylko I F B B istnieje w Polsce, ma monopol. No niestety okazało się dla I F B B To, że, że no firma Olimp podpisała umowę na sponsoring z Federacją N A C, więc zawodnicy są dużo pewniejsi siebie, że federacja będzie istniała, dlatego przyjechała no trochę większa liczba osób startujących niż na Mistrzostwa Polski. To raz. Po drugie, przyjechali to właśnie całkiem inni zawodnicy, czyli na poprzednich zawodach było trzydziestu paru zawodników, tu jest czterdziestu paru zawodników, czyli mamy już prawie dziewięćdziesięciu, tam osiemdziesięciu zawodników, prawda?
E, Sądząc po poziomie przygotowania niektórych chyba nie powinno być problemu ze skompletowaniem e, składu kadry, prawda?
Raczej nie, zobaczymy tylko, ile będzie miejsc do tej kadry.
Dziękuję bardzo. Jest z nami dzisiaj Edyta Woźnicka-Bosak, laureatka pierwszego miejsca e, obecnie odbywających się zawodów Federacji N A C. Powiedz mi, e, co czujesz, będąc już dwukrotną złotą medalistką tych zawodów?
E, Co czuję? Czuję zadowolenie, że to, co robię, przynosi efekt, że to, co pokładam moją całą energię, e, no zostaje wynagrodzone poniekąd tymi miejscami na zawodach.
I co dalej?
Co dalej? Teraz start na Mister Uniwersum w Hamburgu i na Międzynarodowych Mistrzostwach Niemiec za dwa tygodnie.
Oczywiście spodziewamy się tego samego rezultatu.
Myślę, że tak, że, że powinnam wygrać, a jak nie, to pierwsza trójka.
E, czy coś jeszcze byś chciała w swojej formie w tym momencie doszlifować? Czegoś jesteś zadowolona? Czy jest dokładnie to, co chciałaś, trafiłaś w punkt idealnie?
Myślę, że jest to to, co chciałam, że trafiłam z formą idealnie, a poprawiać zawsze można jeszcze formę. Może być jeszcze lepsza forma. Uważam, że była bardzo dobra, ale można ją jeszcze zawsze poprawić. Można doszlifować wszystko tak, tak jak diament.
Sponsoring, wsparcie zawodów przez jedną z największych firm na świecie i w Europie produkujących suplementy diety może być pewnego rodzaju wabikiem na to, żeby e, ściągnąć zawodników e, z innych federacji właśnie do federacji N A C?
Myślę, że tak, bo firma, która jest głównym sponsorem, która już jest marką od wielu lat, myślę, że ma renomę wyrobioną i powinna przyciągnąć zawodników.
E, czy może stosujesz jakieś suplementy firmy Olimp, które mogłabyś polecić?
Stosuję, stosuję suplementy firmy Olimp z tych nowo, nowoczesnych form, czyli karnitynę tą najmocniejszą, wszelkie odmiany tych shotów, arginina, karnityna też jako shot. No są to bardzo dobre produkty, uważam, bo są to postacie też chelatowe witamin, które są świetnie przyswajalne. A generalnie większość rzeczy stosuję z Olimpu.
Dziękuję bardzo za wywiad, życzę dużo sukcesów, szczególnie na zbliżających się zawodach.
Dziękuję bardzo.
No i oby za rok, jeśli za rok będzie co najmniej ta sama forma, no to chyba innego wyniku jak ten dzi-, z uzyskania dzisiaj nie może być.
Myślę, że znając mnie, może będzie jeszcze lepsza ta forma, także będę starała się z rok na rok ją poprawiać.
Gratuluję i dziękuję za wywiad.
Dziękuję bardzo.
Jesteście gotowi? Trzy, dwa, jeden, start. Zaczynamy. Trzymaj, trzymaj. Opada ci, opada. Nie ma, koniec.
Ale mają siły. No i mamy zwycięzcę!
Witam Mariusza Strzelińskiego, absolutnego, niekwestionowanego mistrza dzisiejszych zawodów. Wygrał kategorię Men Body jeden i Open. Powiedz, trafiłeś e, to, co chciałeś, czy tak jak większość, to jest dopiero powiedzmy takie osiemdziesiąt procent twoich możliwości, cała forma idzie na, na Hamburg?
Witaj, Piotrze, przede wszystkim. I wiesz, tak naprawdę tą formę szczytową dopiero uzyskam trzy tyg- za trzy tygodnie na Mister Uniwersum. No, mm, tu niespecjalnie przygotowywałem się jakoś do tych zawodów. Po prostu ograniczyłem węglowodany, ograniczyłem troszeczkę wodę, no i tak to wyglądało.
No powiem ci, jak ty tak, tak niespecjalnie się przygotowujesz, to całkiem ci nieźle wyszło.
No tak jak ci mówiłem wcześniej, no, szczytowa forma ma być dopiero za trzy tygodnie.
Jak jest się mistrzem, to całe życie, nie?
Tak, tak.
Yy, powiedz mi, yy, jakiś stres przed dzisiejszym wyjściem? Denerwowałeś się trochę, bo jednak yy, na chwilę znikłeś nam yy, ze sceny kulturystyki.
Przed każdym wyjściem na scenę towarzyszy jakiś stres. Dzisiaj był no, może troszeczkę większy, dlatego że dziewięć lat nie byłem obecny na scenie kulturystycznej u nas w kraju. I po dziewięciu latach taki powrót i, i, i rywalizacja z tymi zawodnikami, no wiesz, chęć rywalizacji, po prostu sprawdzenie się jeszcze.
No tak, cały tłum na kolanach, to całkiem nieźle wyglądało, jak na odwiedziny po dziewięciu latach.
Cieszę się za właśnie za tak ciepłe i miłe przyjęcie.
Yy, słuchaj, spodziewasz się w Hamburgu silnej rywalizacji, czy, czy uważasz, że też obetniesz węglowodany i się zrobi?
Nie, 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 tam już um, przygotuję się specjalnie do tej imprezy. Widziałem, jak zawodnicy wyglądają na, na Mister Uniwersum.
No i niestety tam trzeba być naprawdę w dobrej formie, żeby, żeby zająć wysokie miejsce.
Tak jak ty mówisz, że w dobrym, to... Że...
W bardzo dobrej, w bardzo dobrej formie.
E, powiedz, jak oceniasz organizację dzisiejszych zawodów?
Podobają mi się zawody N A C, dlatego że one przebiegają sprawnie, szybko to się odbywa, nie jest to rozciągnięte w czasie i nie są aż tak nudne.
Co masz na myśli mówiąc nudne? Przez to, że jest utrzymana duża dynamika zawodów, czy,
Tak, tak jak mówisz, duża dynamika zawodów.
e, czy uważasz, że N A C może stać się alternatywą, silną alternatywą dla kulturystów, tych już obecnie startujących i dla nowych zawodników, e, alternatywą dla I F B B?
Jestem święcie przekonany, że, że N A C zaistnieje u nas w kraju i, i w przyszłości tych zawodników będzie dużo więcej.
Czy możesz to, tą organizację polecić ludziom, którzy chcieliby, e, iść swoimi śladami?
Jak najbardziej, dlatego zdecydowałem się na start właśnie w tej federacji.
E, a obecność dużego sponsora, jakim jest Olimp, uważasz, że może być wabikiem? E, przekonać tych niezdecydowanych jeszcze do, do N A C-a?
Na pewno, no wiemy doskonale, że, że firma Olimp jest znaną marką, produkującą najlepszej jakości produkty. I myślę, że tak, że i firma, i dobrzy zawodnicy ściągną, ściągną publiczność na zawody.
Mam nadzieję, że wsparcie, jakie zapewnia Olimp, poskutkuje, osiągniesz to, co chcesz w Hamburgu. E, tak samo wrócisz tam z wielkim hukiem, tak jak dzisiaj. E, i że będziemy się teraz widzieli nie raz, czy nie dwa razy w roku, ale na każdych mistrzostwach i będziesz wygrywał.
Mam taką nadzieję.
Wszystkiego najlepszego.
Mam taką, taką nadzieję. Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję. Jest dzisiaj z nami Maciej Jaśkiewicz, laureat pierwszego miejsca w kategorii dwójka. Jak oceniasz swoją formę? Uważasz, że trafiłeś z nią, czy, czy gdzieś ci jeszcze zabrakło, przestrzeliłeś?
To znaczy, to znaczy nie, nie, wszystko zgodnie z planem, bardzo fajnie, że, że e, do końca było tak, że i czułem dużo siły, bardzo fajnie, bardzo fajnie i emocje ma, no, emocjonalnie byłem bardzo nakręcony, fajna rywalizacja była, także wszystko zgodnie z planem.
Dnia zabrakło?
No nie ukrywam, że tutaj bardzo ściśle konsultowałem się z Piotrem Głuchowskim, także on też wydaje mi się jest bardzo zadowolony.
No, no, nie było widać, żebyś na scenie gdzieś brakło wody, w ustach zasychało, czułeś się doskonale. Czy jednak ta forma rzeczywiście była trafiona?
Powiem tak, tym bardziej fajnie, że no, <laughs> ja już nie jestem może takim młodym zawodnikiem.
A to zależy, kto ocenia.
Mam... No tak, no w każdym bądź razie no, startuję już od jakiegoś czasu. W każdym bądź razie nie myślałem, że kondycyjnie e, e, wytrzymam trudy, ale rzeczywiście się udało, także fajnie.
Chyba nie tylko kondycyjnie by się udało.
No, no, miło, że, że właśnie, że, że tak z boku ktoś ocenia, że było dobrze, tym bardziej, mnie tym bardziej dobrze jest z tym, ze świadomością.
A jak samą organizację zawodów oceniasz?
Bardzo fajnie, ja już, ja już tak tutaj wspominałem wcześniej w jakiejś telewizji, e, startowałem i w N A B-ie, i F B B, pierwszy raz w N I C i muszę powiedzieć, że bardzo fajnie, tym bardziej, że tutaj w Polsce. Czuć było, że zawodnik to jest bardzo ważny, że jest szanowany, że zawody są pod zawodników. Oczywiście wiadomo, publiczność tak samo. Jak rozmawiałem ze swoją, ze swoimi znajomymi, którzy tutaj specjalnie przyjechali, e, też bardzo, bardzo mile zaskoczeni. I no tak, tak chyba powinno być na zawodach, tej rangi tym bardziej. Super, naprawdę super, duże brawa.
Mariusz, jak tyle, tyle czasu pracowałeś na formę i tak się męczysz w ostatnim okresie, no to chyba warto, żeby się trochę jednak organizatorzy docenili, już cię nie ganiali na koniec, tylko zrobili trochę za ciebie, czyli poprosili dokładnie, wyznaczyli moment wyjścia, no i trochę ustawili, no bo ty się jeszcze czujesz rewelacyjnie, ale niektórzy na redukcji no ledwo kojarzyli, co się z nich mówi.
Tak. Tak. No ja widziałem, tak. Zgadza się i, i mówię, tak jak mówię, w-, i z innymi zawodnikami, duży komfort psychiczny, jeżeli rzeczywiście to jest wszystko dopięte na ostatni guzik, a tutaj tak było, wyjścia zawodników dokładnie w czasie, naprawdę dużo to daje i, i tym bardziej obsługa poza sceną, tam na backstage'u, naprawdę rewelacja. Mo-, było miejsce na rozgrzanie, było miejsce na sposmarowanie, teraz jest miejsce tam, żeby się spokojnie umyć, wykąpać, ubrać. Y, nikt nie pędzi, jest naprawdę tak fajnie, tak powinno być, no bo no tak jak ja na przykład, no traktuję kulturystykę jako hobby, ja jestem z zawodu dietetykiem, e, mam mnóstwo pacjentów, <laughs> na co dzień chodzę w garniturze, natomiast na czas zawodów zakładam spodenki, smaruję się, zupełnie abstrakcja, zupełnie, e, zupełna, natomiast mówię, czuję, czuję atmosferę się taką naprawdę wysokiego szacunku dla zawodników, dla tego, co się robi, duży podziw, naprawdę duże brawa, naprawdę było bardzo miło, było bardzo.
Dopiero teraz. Dopiero teraz e, klienci dopiszą, zresztą jak cię zobaczą w takiej formie.
To znaczy tak, ja, ja powiem tak, że wielu klientów trzyma kciuki rzeczywiście, natomiast, natomiast e, ja mam wielu klientów też i zdrowotnie. Oprócz dietetyki estetycznej zajmuję się dietetyką zdrowotną, natomiast rzeczywiście ja uważam, że dietetyk przede wszystkim sobą, swoją formą powinien reprezentować to, co głosi. Jak widzi się nieraz, czy to w telewizji, czy gdziekolwiek, dietetyka, czy dietetyczkę, która sama potrzebowałaby e, pomocy, no to to już jest dla mnie, to jest, to mówię, gdzieś to się mija, to musi iść łeb w łeb. Ja uważam, że to, co sprawdzam, między innymi na sobie, ja mówię w takiej estetycznej dietetyce, mogę potem to dalej pchać. Także ja wiem doskonale, co znaczy czuć się, zresztą jak wielu zawodników, czuć głód, czuć przejedzenie, jak można zapanować nad, nad organizmem, żeby dojść do harmonii. Super.
Teraz przejedzenie tylko trzeba uważać. A
<laughs> No niestety, niestety z tego, co się okazuje, trzeba będzie cztery tygodnie, trzy tygodnie podtrzymać formę, także, no ale to okej, to nie jest problem, nie jest problem.
<laughs> szykujesz się na Hamburg?
No tak, z tego, co żeśmy tutaj ustalili, to tak i no sam jestem ciekawy. No mówię, no, nic więcej jakby, no na pewno forma, formę trzeba będzie podtrzymać, a może nawet i ją ulepszyć, także jestem bardzo ciekawy. <laughs> chętny i, i mówię, no super, super, że, że można tam dalej coś zrobić z tym, z tym formą, którą teraz reprezentuję.
Z takim samopoczuciem nastawieniem chyba nie powinno być problemu z utrzymaniem tego.
Też mówię, ja traktuję, mówię, kulturystykę jako hobby. Ja mam zupełnie, mówię, życie prywatne i tak dalej, staram się nie podporządkowywać tylko. Mam, mam małego synka, zresztą mówię też wiele czasu z żoną spędzam, prowadzimy razem firmę. Staram się, żeby kulturystyka, tym czym się zajmuję, żeby nie, nie, jakby nie była tym najważniejsza. Jest ważna, ale nie jest najważniejsza. Robię to rzeczywiście z przyjemnością. Nie muszę tego robić i może dlatego mówię też takie podejście i e, to, że no, w, no w miarę dobrze reaguję właśnie na zawodach, nie czuję zmęczenia, nie chodzę jak zombie, jak niektórzy, nie jestem rozdrażniony. Może rzeczywiście szybciej się frustruję. Jakby jest wrażenie, że wyprzedzam myślami to, co się dzieje, ale mówię to tylko to. Nigdy jakoś nie wiem, jak się zwykło mówiło, że agresywnie, niektórzy tego. Nie, tego nie ma. Jest luz. Nie muszę tego robić, robię to, bo chcę, bo lubię i już.
Masz wiedzę i znasz swoje ciało, a to jest doskonałe połączenie.
No tak, tak, to jest fajne, to jest fajne.
Ym, czy uważasz, że N A C może stać się realną taką alternatywą dla zawodników startujących w Polsce, alternatywą dla I F B B?
Ja mówię, im, ja uważam, że im większa konkurencja właśnie w federacjach, tym lepiej. Ta federacja, której teraz pokazałem się, jeżeli jest dobra konkurencja, to zawsze jakość innych federacji też będzie chciała nadgonić i przyciągnąć czymś, czymś, czymś dobrym swoich zawodników całą resztę. Nie wiem, czy to będą nagrody, czy to będzie organizacja, czy podejście do zawodnika, ale fajnie, jeżeli nie ma konkurencji pomiędzy federacjami, jak to było do tej pory, no to mówię, to dochodzi do takiej sytuacji, jak ja, no ja wielokrotnie miałem, miałem przyjemność lub nieprzyjemność zauważyć właśnie w tej najstarszej polskiej federacji, że jakby e, to przerosło wszystkich i mówię, zawodnik przestał być istotny. A mówię tutaj, żeby nie zawodnicy, nie byłoby całej organizacji. To jest najważniejsze, uważam.
E, dziękuję za wywiad. Życzę dalej takiego optymizmu, tyle energii, no i żeby w Hamburgu pokazać tak naprawdę, na co pana stać i
Ja również. No. W Hamburgu. Będzie mi bardzo miło. Zrobię wszystko, co, co w mojej mocy i no, mam nadzieję, że moc będzie ze mną nadal.
jak najwięcej tej mocy. Powodzenia, dziękuję bardzo.
Super, dziękuję serdecznie.
Mirku, tyle lat. Dzisiaj zobaczyliśmy cię na scenie. Co czułeś po długiej przerwie? Kiedy ostatni raz startowałeś?
No, ostatni raz startowałem jedenaście lat temu. Jak skończyłem czterdzieści lat, to był pierwszy start weteranów i dwa, jakoś dwa, dwa lata z rzędu startowałem, i, czyli od w zasadzie jedenaście lat praktycznie przerwy było.
No tak postanowiłem, nie wiem, no brakowało mi czegoś. No już dziesięć lat jednak siedzenie w domu, robienie tych samych czynności, wykonywanie, no coś mnie ciągnęło, żeby gdzieś coś zobaczyć nowego i tym bardziej, znaczy gorzej z tym, bo mam troszeczkę problemy z tricepsem, mam całkiem zerwany i to mnie tak jakby negatywnie nastawiało do, do startów, no ale tak sobie pomyślałem, w sumie no triceps tricepsem, no ale no, nie, chciałem spróbować, no zobaczyć, nie? To na razie pierwszy start jest, nie? Chciałem zobaczyć jakieś, wyciągnąć wnioski z tego startu i podejrzewam, że myślę, że w następnym starcie będzie, będzie dużo lepiej.
No, bardzo racjonalne podejście. Ja pamiętam, byłem na studiach, jak ty byłeś mistrzem mistrzów e, i zawsze wszyscy mówili, kto jest najlepszy, no wiadomo, Mirek Daszkiewicz.
No.
Gdziekolwiek nie wychodziłeś, e, nawet nie do końca przygotowany, wygrywałeś.
No były takie lata, gdzie jeszcze no, miałem akurat, byłem całkowicie sprawny. No, jakieś takie podejście miałem bardziej no, komfortowe, nie? Bo w sumie teraz mam ten triceps zerwany, to mi się jest tak ciężko zmobilizować. A przedtem jednak podchodziłem tego, do tego takim bardziej luzie, na luzie. No nie no, genetyka też dużo tutaj robi, bo w sumie nie, nie, nie stosowałem żadnych diet i tak dalej. Byłem w takim ciągłym treningu i jakoś tam sobie pora- poradziłem.
Powstała nowa federacja w Polsce i zaczynamy, zaczynamy przygodę z kulturystyką w nowej federacji, która... Co, co w ogóle myślisz o tym, że są kolejne federacje?
Nie no, pozytywnie, ja już tu na ten temat to ja już wcześniej wspominałem, żeby coś, coś takiego utworzyć, tym bardziej, że zawsze te zawody, czyli tamtej federacji, były organizowane w tamtym rejonie, typu Warszawa, Białystok i tak dalej, czyli ludzie z tego, z tych okolic praktycznie nie, nie mieli możliwości, a jak nie, to miały, mieli naprawdę długą podróż. A tutaj jednak te, ta odległość jest dużo mniejsza i uważam, że no, ta konfrontacja jest do, dosyć jest potrzebna, tym bardziej, że widzę, tutaj układy są troszeczkę inne, że jednak y, zawodnik, który przyjeżdża jakoś inaczej, jest szanowany, a tam nie bardzo, no bo to, to te opłaty, spłaty, nie, licencje i tak dalej, takiego kogoś, kto no nie, nie ma takich stałego dochodów, a jest dobrym zawodnikiem, od razu jak gdyby przekreśla jego szanse. A tu można naprawdę spotkać, tym bardziej, że widzę, że się to wszystko rozkręca powoli, nie? Można to jeszcze bardziej, bardziej roz, rozpropagować i uważam, że ta federacja będzie miała przyszłość.
Podobał mi się luz, z jakim wyszedłeś, nie byłeś spięty, byłeś, byłeś właśnie, właśnie wyglądałeś na, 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 na wyluzowanego.
Nie no, właśnie byłem spięty, byłem, byłem po tylu latach to jednak troszeczkę... No nie, no to że ja się czułem spięty, nie? Czułem się spięty, ale mówię, że to pierwszy start i nie, nie byłem przygotowany do tego, tak. Pod względem psychicznym nie byłem przygotowany. No i, no i fizyczny też, bo mówię, zbyt krótki to okres był, ale no chciałem spróbować, bo jakbym nie spróbował teraz, to bym w ogóle nie spróbował.
Według mnie super, e, cała firma Olimp ci gorąco dopinguje i uwierz mi, pamiętam czasy, jak byłeś z Olimpem i myślę, że to pewnie wróci.
No też tak, tak, tak myślę. Cieszy mnie to.
Super, dziękuję ci bardzo.
Dziękuję.